Cześć Wam. Pojawiła się ostatnio dyskusja na jednej z grup facebookowych, ale także w dyskusjach z klientami, rekruterami. Ja miałem też taką rozmowę z jednym z użytkowników systemu, rekruterką, że po prostu jest trudno na rynku pracy. Rekruterzy obawiają się o swoją pracę. Nie we wszystkich branżach, ale w szczególności w branży IT to tąpnięcie jest duże. No i takie mam przemyślenia, co rekruter tak naprawdę może zrobić, żeby zadbać o to swoje miejsce pracy, żeby pokazać organizacji, że nawet w tych trudnych chwilach, gdy rekrutacji jest mniej i on po prostu jako jego stanowisko pracy może być postrzegane jako mniej przydatne, brutalnie mówiąc, może nawet jako koszt nieuzasadniony w tej sytuacji gdzieś tam ekonomicznej, tak, albo w trudnej sytuacji spółki konkretnej. To co ten rekruter tak naprawdę może zrobić, żeby zabezpieczyć tą swoją przyszłość i żeby pokazać wartość swojej osoby dla organizacji. I tutaj są pewne rzeczy, które, że rekruter czy w ogóle, nie wiem, HR business partner, czy osoba po prostu z działu HR, która no, głównie skupia się na rekrutacji, a tych rekrutacji powiedzmy w tej firmie w tym momencie za bardzo nie ma. Więc jakby przede wszystkim wydaje się, że taka osoba może wyjść poza zakres swoich bieżących obowiązków, poza te obowiązki, które ma w swojej umowie o pracy czy umowie współpracy, tak? Jeżeli firma przechodzi trudne momenty, patrzy dwa razy na każdą na złotówkę, zanim ją wyda, to bądźmy jako rekruterzy czy jako osoby właśnie z działów HR, musimy dostrzegać tą sytuację i wyjść naprzeciw tej sytuacji, a nie tylko czekać, aż kryzys się skończy i aż przyjdą lepsze czasy. Co mam na myśli, że musimy dostrzegać i wyjść naprzeciw? Pójdźmy do zarządu i zapytajmy wprost zarządu czy przełożonego, widzę, że jest trudno, co mogę zrobić więcej, żeby pomóc organizacji, tak? Nie mam tylu rekrutacji, nie mam tyle pracy, a chcę coś robić, chcę być przydatna, chcę pomóc. Tak? Nawet samo takie zapytanie i wyjście z taką propozycją, wysłanie maila będzie super sygnałem pokazującym, że zależy, że tego pracownika chcemy, on jest związany firmą, on myśli, on analizuje, on żyje, więc jakby nawet taki zwykły sygnał naprawdę gorąco polecam, będzie mocno doceniony.
Dwa, nie czekając na wysyłkę takiej wiadomości, czy na przekazanie takiej informacji, nie czekając tym bardziej na odpowiedź na takiego, powiedzmy, maila, działajmy, to znaczy budujmy sieć kontaktów wśród kandydatów, tak? Cały czas działajmy na LinkedInie, nie wiem, analizujmy swoją bazę kandydatów, sprawdzajmy, kto w tej bazie, co u kogo słychać, podtrzymujmy relacje, tak? Cały czas bądźmy zaangażowani w ten rynek, w tą pracę nad budowaniem relacji z kandydatami, po to, żeby ruszyć mocno z kopyta, gdy te rekrutacje się pojawią i żeby wtedy nie zaczynać tego rozgrzewania na nowo tych relacji, tylko żeby te relacje właśnie podtrzymywać. Wyjdźmy także poza sam temat rekrutacji, sprawdźmy, czy nie jesteśmy w stanie pomóc naszym pracownikom w rozwoju ich talentów, w identyfikacji ich potrzeb. I wyjdźmy także poza stricte te obszary rekrutacyjne, jeżeli jesteśmy właśnie tylko rekruter, znaczy tylko, w sensie nasze obowiązki dotyczą tylko rekrutacji, to możemy spróbować wyjść poza te obowiązki rekrutacyjne i przyjrzeć się trochę na przykład zarządzaniu talentami, albo sprawdzić, jak możemy usprawnić jakieś procesy HR-owe, nie wiem, porozmawiać ze swoim dyrektorem HR, porozmawiać ze swoim HR business partnerem, zapytać, czy on nie potrzebuje w czymś pomocy, czy możemy jakoś po prostu wesprzeć jego działania, przygotować coś na przyszłość, jakoś zebrać jakieś dane z rynku, przygotować jakiś raport, cokolwiek, co może po prostu wesprzeć inne obszary HR, a nie tylko to, czym się obecnie zajmujemy. Inną taką kwestią jest tak naprawdę rozwój własnych kompetencji, tak? Czyli jeżeli mamy mniej procesów rekrutacyjnych, mniej rekrutacji, trochę tak się zaczynamy obawiać o swoją przyszłość, to znajdźmy kursy, znajdźmy szkolenia, znajdźmy płatne lub bezpłatne nawet przecież narzędzia czy jakąś wiedzę, która może nas rozwinąć, pozwoli nam korzystać z nowych jakichś umiejętności, z nowych narzędzi do prowadzenia tych procesów rekrutacyjnych czy innych procesów HR, które możemy wspierać. I pokażmy właśnie zarządowi, czy gdzieś tam przełożonym zespołowi, że hej, nie siedzimy i nie nudzimy się i nie czekamy na lepsze i nie biadolimy, tylko po prostu działamy, tak? Wykorzystujemy ten czas, ok, nie mam teraz rekrutacji, nie mam kandydatów, jest problem, to biorę i robię coś innego, tak? Robię coś, na czym firma skorzysta i to, że firma mi płaci tyle, ile płaciła, bo przecież nagle nie wypowiedziała prawdopodobnie większości z Was, nie wypowiedziała umowy i nie powiedziała, hej, nie masz teraz rekrutacji, to zmieniamy Ci umowę i będziesz mniej teraz zarabiać.
To skoro zarabiamy tyle samo, a nie mamy już tego obciążenia, nie ma już tylu tych rekrutacji, nie ma tyle tych rozmów, to wykorzystajmy ten czas na po prostu rozwój własnej kompetencji, tak? I wyjdźmy z własną inicjatywą, tak? Inicjatywą i zaskoczmy na przykład przełożonego albo zaskoczmy zarząd, wysyłając mu maila, hej, tydzień temu albo 2 tygodnie temu, albo w tym miesiącu nie miałem tych tylu i tylu rekrutacji, ale za to zrobiłem, zrobiłam to, to i to i to. Przeczytałem takie raporty, poznałem takie narzędzie, przeszłam przez takie szkolenie, przeczytałem taką książkę. Pokażmy, że myślimy o tym, że czujemy jakby tą współodpowiedzialność za dobro organizacji i robimy coś w tym kierunku, a nie tylko czekamy. I poinformujmy post factum, czyli po wykonaniu tych działań zarząd. I to jest nawet będzie lepszy efekt, dużo lepszy efekt niż coś takiego, że okej, jest kiepsko, to ja teraz napiszę fajnie zarządowi, co ja w tym miesiącu zrobię, tak? I tutaj jakaś fajna lista punktów, bo dzisiaj mam taką zajawkę, że okej, to ja się będę teraz szkolić, to ja zrobię tutaj listę punktów, co ja zrobię w tym miesiącu. A potem, nie daj Boże, za miesiąc okaże się, że jednak tego i tego nie zrobiłem i nie zrobiłem i się będę musiał tłumaczyć. Zdecydowanie lepiej na początku miesiąca na przykład nic nie napisać i na koniec miesiąca napisać, zrobiłem to, to i to i to, tu są linki do tych rzeczy, to jest taki mój raport z tego, co zrobiłem, bo miałem po prostu więcej czasu, bo nie było tych rekrutacji. I takie właśnie napisanie post factum raportu tego, co zrobiłem, podczas gdy w ogóle nikt mnie o to nie poprosił, i to była, nie dostałem polecenia od przełożonej, od zarządu i tak dalej, tylko sam wpadłem na to i to zrobiłem, to to jest w ogóle efekt razy 5 w stosunku do tego, niż ktoś by mnie o to poprosił albo gdzieś tam, no właśnie, dostałem po prostu jakieś takie zadanie od kogoś i to zrobiłem. Więc naprawdę sytuacja, w szczególności w branży IT, jest trudna i to jeżeli czujemy się odpowiedzialni, jeżeli szanujemy swoją pracę i swoje stanowisko pracy i organizację, w której jesteśmy i nie chcemy tej pracy zmieniać, nie chcemy tej pracy stracić, to wszystkie ręce na pokład i po prostu działajmy i wychodźmy sami z inicjatywą, a rekrutacja jest tak jakby dynamiczną pracą i wymagającą ciągłego bycia na bieżąco z kandydatami, z umiejętnością pozyskiwania kandydatów, z gdzieś tam umiejętnością wspierania marki pracodawcy poprzez działania employer brandingowe, usprawnianie tych procesów rekrutacyjnych i około rekrutacyjnych. Także jest naprawdę w co ręce włożyć, tylko trzeba chcieć. I więc do tego gorąco zachęcam. Jeżeli obawiacie się o swoją pracę, obawiacie się o to, czy gdzieś tam w dobie kryzysu zarząd nie zacznie się zastanawiać, czy to jest sens utrzymywać taki koszt, bo to jest w tym momencie koszt, bo nie ma tych rekrutacji, to po prostu działajmy, pokazujmy, a nawet jeżeli te działania nie przyniosą rezultatu i po prostu stracimy tą pracę, to nie daj Boże, w jakichś tam powiedzmy ekstremalnych sytuacjach, chociaż nie chcę tutaj straszyć, że stracimy, ale po prostu no, niemal codziennie widzę na grupkach HR-owych jakieś anonse, że ktoś szuka pracy, że zwolnienia i tak dalej, i tak dalej. Więc nawet jeżeli taka sytuacja miałaby miejsce, to nie siedzieliśmy miesiąc czy 2 miesiące i czekaliśmy z założonymi rękami, tylko działaliśmy, zmobilizowaliśmy się, pokazaliśmy sobie, że potrafimy się zmobilizować, że jesteśmy odpowiedzialni, będziemy mogli to w kolejnej rozmowie rekrutacyjnej do kolejnego pracodawcy pokazać jako atut, że robiliśmy to, to i to i to z własnej inicjatywy, nikt nas o to nie poprosił i to będzie mega plus do kolejnej właśnie rozmowy. I kolejna kwestia to jest to, że po prostu rozwiniemy się. To po prostu rozwinie, bo tego czasu nie straciliśmy, bo poznaliśmy nowe narzędzia, zaangażowaliśmy się w nowe działania, zrobiliśmy coś może z zakresu właśnie employer brandingu albo zarządzania talentami, coś, co nie wchodzi w normalnie mój zakres obowiązków, więc poszerzyłem jakby swoje kompetencje, swoje umiejętności, swoją wiedzę. Także naprawdę same plusy. Same plusy. Też jakby angażujemy swoją głowę w zajmowanie się innymi zadaniami, a nie siedzimy i się zamartwiamy. Także naprawdę action, działanie, wszystkie ręce na pokład, to są te hasła, które powinny tutaj przyświecać wszystkim osobom, które no właśnie gdzieś tam się martwią i to być może zamartwianie się trochę gdzieś tam paraliżuje, a powinno wręcz odwrotnie, niech mobilizuje i niech po prostu sprawia, że działamy. Także za to trzymam kciuki. Wszystkiego dobrego.